Witam Państwa bardzo serdecznie na wernisażu wystawy zdjęć Ireny Jarosińskiej. Mamy ogromną przyjemność w naszej małej galerii zaprezentować wystawę, która swoją premierę miała w zaprzyjaźnionym z nami jak najbardziej od naszych początków ośrodkiem Karta. Witam moich gości w dniu dzisiejszym, kuratorki wystawy, które doprowadziły do tego, że możemy ją dzisiaj tutaj oglądać, Joannę Łubę-Wróblewską i Agatę Witerską i naszych wspaniałych gości, wybitnych fotografów, z którymi kuratorki wystawy porozmawiają o ich bohaterce dzisiejszego spotkania. Witamy pana Tadeusza Rolkę, pana Jerzego Gumowskiego i pana Andrzeja Michałowskiego. Oddaję w takim razie głos kuratorkom, które dzisiejszy wieczór dla Państwa poprowadzą.
Jest nam bardzo miło, że możemy naszą wystawę pokazać w tym zaprzyjaźnionym miejscu w Domu Spotkań z Historią. Praca nad wystawą była dla nas przygodą z dwóch względów, bo mierzyłyśmy się z zupełnie nieznaną spuścizną Ireny Jarosińskiej, ale też ona była dla nas nieznana, więc to była podwójna przygoda. Przygoda, która zakończyła się wystawą, którą dzisiaj będziemy mogli zobaczyć. Może teraz powiemy kilka słów o samej autorce i przejdziemy do rozmowy.
Może zacznę od końca, czyli od momentu, kiedy po śmierci Ireny Jarosińskiej jej spuścizna, tak jak sama fotografka, zaczęła popadać w zapomnienie i po kilku latach trafiła do Archiwum Fotografii Ośrodka Karta. Nareszcie było możliwe przywrócenie jej do życia, czego ta wystawa jest pierwszą oznaką. Jarosińska była związana z Warszawą od czasu II wojny, kiedy to uczyła się tutaj w liceum fotograficznym na Konwiktorskiej i później właściwie przez wiele dekad Warszawa była jednym z tematów jej fotografii, czy to jej ulice, którymi się przechadzała, czy to życie artystyczne, którego była częścią, czyli nie tylko dokumentowała artystów, ich spotkania, wystawy, ale również sama współtworzyła ten świat. Swoją pracownię przy ulicy Świerczewskiego udostępniała na potrzeby wystaw, dyskusji, happeningów, więc była nie tylko dokumentatorką tych wydarzeń, ale również ich współuczestniczką, właściwie osobą, która nadawała dynamikę tym wydarzeniom. Ale najpierw poznajemy ją w latach 50., ponieważ zaczyna fotografować zawodowo około 50 roku, jako fotoreporterkę prestiżowych czasopism Polska, Świat, w których to fotoreportaże stanowiły odrębną, nową jakość. Były to czasopisma pożądane również ze względu na ich stronę ilustracyjną. Więc z jednej strony była fotoreporterką dokumentującą PRL, a z drugiej, jak wspominali nam nasi goście, była artystką, która wyznaczała czasami nowe drogi, nowe trendy w fotografii, bardzo niezależną osobą.
Agata wspomniała tutaj o pracy w miesięczniku Polska, bardzo prestiżowym miesięczniku. Mamy tutaj wśród nas, wśród gości, pana Tadeusza Rolkę, który był kolegą redakcyjnym Ireny Jarosińskiej. Czy mógłby pan powiedzieć, jak wyglądała praca w redakcji Polska i czy Irena Jarosińska tej pracy sprostała?
Więc ja bym na pierwszym miejscu podkreślił, że Irena była jakby samoistną artystką, a dopiero potem była pracownikiem redakcji Polska. I ona funkcjonowała poza redakcją i gdyby nie pracowała tyle lat w tej redakcji, to również przeszłaby do historii artystycznej Warszawy. Irena była związana ze Zbyszkiem Dłubakiem, z Marianem Boguszem, z Kajetanem Sosnowskim. Była głęboko zakorzeniona w tym środowisku i artystycznie, i towarzysko. A jej praca w redakcji, no po prostu ona tam miała pensję i nie zawsze ona robiła zadania, które przyszły z zewnątrz, tak jakby to zrobił może bardziej fotograf, który jest nastawiony na technikę, na zawód, ponieważ ona miała, jej wizja była jej wizją artystyczną, więc ona musiała robić, ponieważ była pracownikiem i każdy fotograf otrzymywał swoje zadania, ale na pewno to nie było jej głębokie zaangażowanie emocjonalne w niektórych tych tematach. Oczywiście były zdjęcia, powiedzmy jej cykl Sławomira Mrożka, które są zdjęciami tak uniwersalnymi, że są dowodem jej działalności artystycznej, a jednocześnie znakomicie nadawały się do publikacji w tego typu magazynie jak Polska.
Przy tym wszystkim Irena była, jak powiedzieliśmy, osobą integrującą. Jej pracownia była miejscem spotkań i artystycznych, i towarzyskich, a również jej słynna leśniczówka Kropka, o której Jurek Gumowski pewno więcej powiecie, była też bardzo ważnym punktem na pejzażu życia artystycznego warszawskiego.
I chciałam pana spytać właśnie o ten świat artystyczny, którym się otaczała Irena Jarosińska i może też ten świat artystyczny czasami chciał otaczać się Ireną Jarosińską.
Tak, tak. Aha, dobrze. Tak, tak.
Jak to było?
No myśmy spotykali się przede wszystkim w Galerii Krzywego Koła u Mariana Bogusza i tam zapewne poznałem Irenę. No to były takie wyspy, Galeria Krzywego Koła lub później, parę lat później Galeria Foksal, które miały specjalny statut w ogóle na tle całego tak zwanego obozu socjalistycznego. Środowisko artystyczne było tak silne, że potrafiło przeforsować istnienie tych galerii. Dlaczego władze to tolerowały? Sztuki plastyczne nie były wówczas obiektem zainteresowań prawdziwych mas mediów. Tak jak słowo było niesłychanie kontrolowane przez reżim, ponieważ słowo jest najbardziej groźne i wszelkie druki były kontrolowane. Na granicach, kiedy wracało się z zachodu, pierwsze pytanie celników i tych ubeków granicznych to było: proszę pokazać wszystkie druki. Fotografia nie była tak groźna. I poza tym dla reżimu po październiku, kiedy nastąpiła tak zwana odwilż, istnienie galerii, która pokazywała sztukę mniej lub bardziej aktualną w tej chwili światową, było też taką legitymacją wobec, powiedzmy, nielicznych, ale cudzoziemców bądź dziennikarzy zachodnich, że tutaj istnieje pewna wolność w dziedzinie sztuk wizualnych, ponieważ naprawdę działanie społeczne wystawy w Galerii Bogusza, na którą przyszło 80 osób na wernisaż, a potem w ciągu miesiąca drugie 80, to działanie społeczne było żadne.
Natomiast spotkanie w Związku Literatów, gdzie ktoś z opozycjonistów coś powiedział, a to jeszcze nagrano, to już było dużo, dużo, dużo dla reżimu groźniejsze, bardziej niebezpieczne. Więc władze tolerowały taką galerię do pewnego stopnia, też ją później zamknęły i zgodziły się parę lat później na otwarcie Foksal. I znowuż to był taki wentyl pseudo-wolności, ja bym nazwał tą sytuację. No więc może nie, teraz ktoś.
Irena Jarosińska była, jak usłyszeliśmy przed chwilą, i artystką, i fotografką, przede wszystkim artystką, ale w latach 70. przybrała też inną rolę. Stała się też mentorką i nauczycielką dla grupy uczniów. Mamy wśród nas dwóch z jej uczniów, pana Jerzego Gumowskiego i pana Andrzeja Michałowskiego. Chciałam spytać panów, jak to było? Czy Irena Jarosińska uczyła panów techniki, czy też bardziej wrażliwości?
Irena była osobą, która przede wszystkim zaraziła nas do fotografii. Właściwie nawet nie tyle do fotografii, co do takiej twórczej postawy. Szczerze powiedziawszy, techniki nie nauczyłem się żadnej u Ireny. Natomiast nauczyłem się fantastycznego myślenia i fantastycznego otwarcia na świat. Irena właściwie to jest jedna chyba z nielicznych postaci, która potrafiła zarazić fotografią. Ostatnio spotkałem pana Jana Morka, reportera, zresztą też przyjaciela Ireny Jarosińskiej, i właśnie opowiedział, że z kolei on kiedyś spotkał Marka Karewicza, który zaraził fotografią jego. <laughs> Ale myśmy mieli z Jurkiem to szczęście, że byliśmy i u Marka Karewicza, i byliśmy w końcu w pracowni Ireny Jarosińskiej. Ale Irena Jarosińska była osobą, która przede wszystkim otaczała się, myśmy byli bardzo młodzi wtedy i praktycznie można powiedzieć, że z ulicy trafiliśmy do środowiska awangardowych artystów. I to było w dużej mierze pewnym szokiem, bo nagle znaleźliśmy się w środowisku takich ludzi, o których można dzisiaj czytać w encyklopedii, czy oglądać, czy czytać w książkach. I to było dla nas niezwykle, przynajmniej dla mnie, niezwykle inspirujące, niezwykle mające wpływ praktycznie na całe życie.
A jak to się stało, że panowie trafili do Ireny Jarosińskiej?
Irena założyła, właściwie to było tak, że to był koniec lat 70. I w tym okresie, chyba z inicjatywy Dłubaka, z tego co pamiętam, ale być może, że w ogóle z inicjatywy Związku Polskich Artystów Fotografików, postanowiono utworzyć coś, co nazwano taką szkółką, nie, studium fotografii to się nazywało, tak, studium fotografii. I to była jedna z pracowni, czyli Irena była, nazwijmy sobie, szefową pracowni artystycznej. No i tam trafiła grupa ludzi, która miała możliwości na przykład cotygodniowego, czy w każdej chwili mogliśmy robić wernisaże. To było coś niesamowitego, bo właściwie każdy, kto miał pomysł, czy kto miał zdjęcia, mógł natychmiast je pokazać. I zapraszani byli artyści, przyjaciele. Było to fascynujący w ogóle okres. Chciałbyś dodać, Leszku, coś do tego?
Irena Jarosińska prowadziła dość nietypowe zajęcia. Wiemy o takich zajęciach w plenerze. Czy może pan może coś o tym powiedzieć, o tajemniczej grobce?
Grobka rzeczywiście tajemnicza, bo to takie miejsce na świecie, które Mickiewicz zaczynał od słów któż zbadał puszcz litewskich przepastne krainy, aż do samego środka, do jądra gęstwiny i tak dalej. Czyli to jest taki matecznik. Matecznik w mazurskich lasach, gdzie została niezburzona od czasów przedwojennych stara ceglana leśniczówka. Miejsce przeurocze, miejsce, gdzie w tej chwili już ludziom wchodzić nie można, ponieważ tam jest ostoja zwierzyny. Irena tą leśniczówkę w jakiś sposób opanowała. Najprawdopodobniej po szerokich kontaktach przy wieczornej lampce wódeczki z miejscowymi leśnikami dostała się do tej leśniczówki. To było miejsce, w którym nie było prądu, nie było wody, był piękny, jest zresztą do dziś, ponieważ ja tam przyjeżdżam przynajmniej 2-3 razy w roku zobaczyć, czy to jeszcze stoi i przypomnieć sobie tamte klimaty, jakie przeżywaliśmy w trakcie tych spotkań mazurskich. I tam przyjeżdżała nasza cała grupa z Orlej, z pracowni w Orlej. Przyjeżdżali też inni ludzie, przyjeżdżali też radiowcy Marek Nowakowski, przyjeżdżali też artyści. I ja dziś jak o tym myślę, to myślę o Irenie jako o człowieku, który był niebywale tolerancyjny i niebywale otwarty na świat, jako takiej ciepłej postaci, która potrafiła znosić wszystkie nasze, jej uczniów, młodych ludzi, mankamenty, wybryki i wszystkie No tak można powiedzieć złe rzeczy. My wtedy mieliśmy po naście lat, byliśmy młodymi ludźmi, którzy kontestują rzeczywistość, jaka nas otacza. Trochę zaliczaliśmy się do młodzieży określanej w tamtych czasach jako młodzież hipisowska. Być może z wyglądu przypominaliśmy tych amerykańskich hipisów, bo każdy z nas miał długie włosy, ja miałem włosy do ramion. No ale ta nasza młodzieńczość, ta nasza kontestacja dla Ireny, która już była kobietą dojrzałą wtedy, była na pewno czymś bardzo trudnym, tak jak patrzę na to z tych czasów. I dlatego myślę sobie, że ona musiała być piekielnie tolerancyjna w stosunku do nas. Bo oprócz takich rozmów o sztuce, rozmów o życiu też, to w tej Grobce ona uczyła nas, przynajmniej mnie, za co ja jestem jej wdzięczny do końca życia. Mnie, człowieka, który urodził się w mieście i żył w mieście i którego nagle jakby ona zaadoptowała do życia w leśniczówce bez prądu, bez wody, w leśniczówce, gdzie na metr od okna kuchni w nocy potrafił stać we wrześniu jeleń na rykowisku i przez całą noc ryczeć. Ona nauczyła mnie, być może moich kolegów też, takiej miłości do natury, miłości do przyrody, szanowania tej przyrody, poznania lasu. Była świetną kucharką, która się doskonale zna na grzybach. Ja pamiętam, jak któregoś razu przyrządzała nam jajecznicę i do jajecznicy wrzuciła tej wielkości mały grzybek, który tylko ona wiedziała, co to za grzybek, co to za roślina. Okazało się, że ten grzybek nazywa się czosnówek, że jest to grzybek, który dodaje do wszystkich potraw autentyczny zapach i smak czosnku. I ona była w tym specjalistką. Potrafiła z drzewa ściągnąć hubę, którą nam przyrządzała na śniadanie, na obiad. Była niebywale ciepłą kobietą, a Grobka stała się takim miejscem, do którego nie tylko ja wracam, ale wracają też i moje dzieci, które tam spędziły jakiś okres swojego życia i wspominają to jako coś bardzo mistycznego.
Podziękować Państwu bardzo serdecznie za ten obraz bohaterki zdjęć, a tak jak powiedziała Jasia, na zobaczenie twórczości, obrazu Warszawy i klimatu Warszawy, bo ta wystawa składa się z dwóch części i ona się w coś takiego układa. Ludzie i miasto, czyli obraz i klimat Warszawy lat 50. i 60. Dziękujemy i zapraszamy.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy. Dziękujemy.
Jeśli byście chcieli Państwo skorzystać z mojej pracowni, to pracowni.